Siemano wszystkie majstry, dzisiaj kontynuujemy rozbieranie Seata. Co ja godōm? Siemano wszystkie majstry, dzisiaj kontynuujemy rozbieranie malucha. Zostało tutaj przód, co tu mamy? Z tego co widzę, pompa hamulcowo, resztki układu kierowniczego. To na razie jest celem, potem może, z czasem oczywiście, spróbuję się podjąć odkucia tych mocowań od resora. No podobno to jest bardzo trudne, czasami trzeba nawet grzŏć. Także majstry, tak, graty nam tu wyleciały, jak widać. Co tu się zmieniło? A więc no z tyłu zawieszenia już nie ma. Jak widać, został jeden amorek, którego samemu nie umia wyciągnąć, jak on jest na dole. Majzla żech szukał, a ten majzel pod nogami. Ja tam szukał majzla, ja go nie umiem znaleźć. Teraz tak, tutaj już linki. Nie wiem, co z tymi linkami z ręcznego. To muszę jakoś przeciągnąć, a przez moje cięcia to nie przechodzi. Żadno praktycznie śruba, nie wiem, albo ja nie umia, albo były za mocno dokręcone czy coś. Każda śruba mi się objeżdżała i żech wszystko poucinał. Teraz tu mamy linka z hamulca, ale jakoś przejść nie chce. O. Tak. Pięknie zakonserwowano. No i teraz zaś się przeniesę chyba do przodka. Przodku. Zdemontuję te reszta gratów i co, wytniemy podłoga. Mam nadzieję, że jutro się już uda wyciąć.
Jeszcze jak?
No już tak mamy goło buda praktycznie. Potem już blachareczka, no, zostanie. Myślę, w tym tygodniu się za to wezmę. Także tutaj sobie zdejmuję zbiorniczek z płynem. Jak widzicie, jeden wężyk żech już ściepał. Teraz drugi, tu jest płyn, więc na pewno pociecze jak zwariowane. Okej. Zbiorniczka nie poleciało. To teraz muszę jakoś zbiorniczek ściepać. O. Tak, o. Tak. Kurczę, dobry płyn. Ale go spuszczą, no. Głupi żech jest i tyle. Tu jest płynu hamulcowego. Nie mogę bardziej przekrzywić, bo mi się wyleje. Teraz. Pyk. Pyk. A, fajnie. Fajnie ukręciła się. Jeszcze jeden wąż.
Także majstry tak, tu już my się pozbyli pompy hamulcowej. Co jeszcze? Tutaj resztka przewodów, ale to ino przeciągnąć. I odkręca reszta jeszcze tutaj z tej maglownicy i będzie do widzenia. I potem byda rozkuwał to, to młotkiem myślę, że zōńdzie. Najwyżej majzlem. A potem będziemy płakać dopiero.
Jeszcze jak?
O, w środku też już popychacze żech ściepał. O, cyk. Przewody przeciągnã i będzie. Spróbuję się podjąć odkucia tych mocowań od resora. No podobno to jest bardzo trudne, czasami trzeba nawet grzŏć, czasami trzeba nawet grzŏć, trzeba nawet grzŏć, nawet grzŏć, trzeba nawet grzŏć. Idzie lepij niż myślałem.
Wow!
To je ameliniowe. Chyba terŏz majzlym pōda, bo zaraz śruba wywala.
A few moments later.
O, jak ładnie zlazło. <laughs> Całe rozkruszone. O, widziałeś pan? Pakiet premium będzie z tym autem. Także prawdopodobnie te łatwiejsze do zdjęcia już ściągnięte. O, widzimy, jak bitumik się dobrze trzimał. O, dobry bitumik. Panie. Ale tyn bitumik to wszystko trzimał, jŏ wōm gŏdōm. Tyn bitumik całe auto trzimał w kupie i papa. Dobra, lecimy z tym drugim, dōm lepij kamera. Wow! Ale bych se w piszczel walnął. To amelinium to prawie jak z gipsu. Walłech sie w wahacz. Śruba uwalōnŏ. <laughs> Drugŏ kosteczka ameliniowo wyciepano, mie sie kōńczy pamiyńć.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.